W gry MMO grałem od czasu pierwszych modów tekstowych, potem Ultima Online, która do dziś stanowi najlepsze wspomnienie z mojej MMO przygody. I dzisiaj jest taki materiał, w którym chcę Wam pokazać nową, ciekawą produkcję, która pozwala wrócić do przyjemnych moim zdaniem wspomnień i wrażeń, a zarazem jest ona zrobiona na poziomie odpowiednim do dzisiejszych czasów. Nie mamy tutaj do czynienia z czymś, co nazwałbym przestarzałym, ale czymś, co czerpie garściami z tego, co było przyjemne kiedyś i co dobrze się kojarzy. Otóż dzisiejszy tytuł to Brighter Shores, czyli jak rozumiem jaśniejsze brzegi, chyba tak się to tłumaczy. Gra, która została stworzona przez twórcę RuneScape'a. Jeżeli ktoś się zagrywał w RuneScape'a, to pewnie dużo więcej o tym tytule wie. Ja swoją przygodę akurat z RuneScape'em miałem bardzo pobieżną, natomiast niedawno, dosłownie na przestrzeni ostatniego roku, ostatnich miesięcy, miałem taką fazę właśnie poszukiwania takiego powrotu do gier bardziej retro, gier bardziej relaksujących i zarazem właśnie chciałem sobie trochę przypomnieć takie czasy, które mi się kojarzą właśnie z Ultimą Online głównie, bo to był dla mnie taki najważniejszy właśnie tytuł, też w izometrycznym rzucie, też związany z rozwojem przeróżnych profesji craftingowych i tak dalej, z ciekawym światem do eksplorowania. Więc tak naprawdę coś gdzieś tam blisko samego RuneScape'a. RuneScape oczywiście był grą, która później powstała, natomiast też już dzisiaj RuneScape jest zasłużony i wielowiekowy i jest jednym z niewielu tytułów, w które nadal ludzie grają po tylu, tylu latach od premiery. No ale miałem właśnie tą swoją przygodę z RuneScape'em niedawno, gdzie próbowałem jako ten gracz, który nie wracał do tej gry z sentymentem, a chciał ją tak naprawdę właśnie teraz odkryć. Miałem przygodę zarówno z RuneScape'em Classiciem, jak i RuneScape'em tym w nowej wersji. Dwie wersje istnieją, różnią się tym, że Classic jest właśnie z taką grafiką 3D toporną, taką w niskiej rozdzielczości, ale fajny, ma też swoje oczywiście zalety, ma swój urok indywidualny. Grałem w niego ze specjalnym modem, już nie pamiętam teraz, jak się nazywał, ale który po prostu interfejs troszeczkę poszerzał, dawał takie bardziej możliwości widoku nieco bardziej współczesnego, szerokoekranowego i tak dalej. Tam różne były fajne opcje, natomiast nie zmieniał ogólnego feelingu grafiki w stosunku do tej podstawowej. Oraz grałem potem dla porównania w RuneScape, chyba on się nazywa 3, ja teraz nie pamiętam, w każdym razie tę najnowszą jakby odsłonę, która jest taką dużo bardziej nowszą grafiką, byśmy powiedzieli nowoczesną, czy nowoczesną, bardzo trudno powiedzieć, ale taką wyższej rozdzielczości, z większą ilością detali i tak dalej. Grałem w obie gry i przyznam szczerze, że się od nich troszeczkę odbiłem za sprawą dużego, moim zdaniem, przekomplikowania, małej intuicyjności różnych kwestii. Oczywiście nie było problemem pobić troszeczkę mopki, czy pokopać jakieś skałki, czy takie rzeczy zrobić, ale gra miejscami była troszeczkę monotonna, a miejscami była troszeczkę zaskomplikowana, kiedy wchodziło się w kwestie różnych łańcuchów, questów w celu rozwinięcia jakichś tam profesji i tak dalej. Teraz szczegółów już sam nie pamiętam z tego mojego doświadczenia. Natomiast to było coś takiego, co sprawiło, że jednak się przy tej grze troszeczkę męczyłem. I bardzo zainteresował mnie tytuł Brighter Shores właśnie dlatego, że z jednej strony tworzony troszeczkę w stylu RuneScape'a i troszeczkę no właśnie wyciągający z niego doświadczenie, bo też tworzony przez twórcę RuneScape'a, który postanowił po latach zrobić coś nowego, coś w swoim stylu. Z tego co wiem, chyba ten człowiek nie jest już teraz bezpośrednio związany z RuneScape'em, chyba to już rozwija po prostu inny team, a jeżeli on ma jakiś związek, tutaj nie bardzo się w tym momencie orientuję, to znaczy nie bardzo pamiętam, bo nawet czytałem i słuchałem, ale wiecie, pamięć już nie ta. <laughs> Więc Brighter Shores mnie czym przyciągnęło? Przede wszystkim wyglądem. Dlatego, że ja mam coś takiego, że czasami jak zobaczę screenshota, to od razu wiem, że dana rzecz mi się będzie podobała albo nie podobała. W tym przypadku urzekła mnie bardzo specyficzna szata graficzna, która właśnie niektórych przyciągnie, a niektórych odstraszy. Widziałem różne podzielone opinie, natomiast mnie ta szata graficzna totalnie właśnie przyciągnęła. I dzisiaj grając w dostępną wersję, powiedzmy, early accessowego free to play, gdzie to free to play jest takie nie do końca, dlatego że gra, już od razu Wam mówię, jest w tym momencie w wersji free to play na zasadzie dwa pierwsze epizody, bo jest podzielona na takie jakby specyficzne epizody. Więc dwa pierwsze epizody są za friko, natomiast jeżeli chcemy grać dalej, to trzeba wykupić i abonament jest rzędu 5,99 centa, czyli u nas na polskie, z tego co patrzyłem, to 27 zł miesięcznie. 27 zł miesięcznie abonamentowa gra. Uważam, że to jest całkiem spoko, jeżeli właśnie ona jest adresowana do graczy starszych, a na pewno w zasadzie chyba jest.
I do graczy, którzy po prostu z grami abonamentowymi już mieli do czynienia, w związku z czym w tym wypadku taki abonament, który jest znacznie tańszy niż typowe abonamenty, do tego tytułu wydaje mi się, że to jest bardzo wyważona, dobra cena. Jeżeli to jest cena, która sprawia, że nie będziemy mieć żadnych free-to-playowych mikrotransakcji w grze, które by zaburzały jej ekonomię, a twórca deklaruje właśnie taką chęć, że chce stworzyć grę, która nie będzie zaburzona poprzez różnego rodzaju ekosystem mikrotransakcji, no to jeżeli tak jest, jeżeli mamy zapłacić tylko 27 zł miesięcznie za grę MMO, no to ja jestem totalnie na tak. Ale to uprzedzam, że jest taka rzecz, że to nie jest free to play na zasadzie item shopu, gdzie będziemy mogli w nieskończoność grać za friko i będziemy po prostu liczyć na to, że inne wieloryby będą opłacać nam <laughs> tak naprawdę istnienie serwerów. Tu jest zrobione to w taki, a nie inny sposób. No ale wróćmy do tego, co najważniejsze właśnie, co mnie przyciągnęło i jakie są wrażenia moje z pierwszej rozgrywki. Otóż spodobał mi się styl graficzny, gdzie mapy wyglądają jak pewnego rodzaju takie wyizolowane pomieszczenia, zresztą tam nazwano to room system. To wygląda troszeczkę, jakbyśmy wzięli taki, powiedzmy, kwadratowy czy prostokątny obszar, mniej więcej oczywiście, w rzucie izometrycznym i jeszcze podzielili go, gra jest podzielona na kafelki. Teren jest podzielony na płytki takie kafelkowe, ponieważ nasza postać porusza się po kafelkach, troszeczkę jak w starszych dungeon crawlerach, gdzie właśnie postacie nie poruszały się płynnie po terenie, tylko po siatce terenu, po kafelkowej siatce terenu, która czasami była niewidoczna, a czasami była widoczna. No właśnie takie rozwiązanie. I ten kafelkowy system wizualnie, słuchajcie, oczarował mnie. Zresztą, jeżeli ktoś mój kanał ogląda, to wie, że tworzę od jakiegoś czasu grę eksploracyjną przestrzeni kosmicznej, z której robię vlogi, tutaj są dostępne na kanale i zauważcie, że w mojej grze są właśnie pola na zasadzie takich kafelków, które różnią się nieco odcieniami od siebie i tak dalej, i właśnie taka kafelkowa wizualna stylistyka. Więc nic dziwnego, że Brighter Shores, które właśnie taką kafelkową stylistykę zaprezentowało, no bardzo mi się spodobało i niektórzy uważają, że to jest coś, co wpływa na mniejszy brak realizmu wizualnego, no ale umówmy się, ta stylistyka graficzna w ogóle nie idzie w kierunku realizmu, zresztą ani Runescape nie jest grą wizualnie, ani pierwszy Runescape, ani ten nowy nie jest <laughs> realistyczny wizualnie, ani żadna z takich gier typu Ultima. To jest oczywiście wszystko pewna stylizacja wizualna i Gra, która tutaj w tym przypadku przypomina taką troszeczkę chwilami nawet stylistykę gry planszowej, gdzie właśnie tak jakbyśmy się po polach planszy poruszali, przy czym jednocześnie jest świetny kontrast, bo poruszanie się po polach planszy, tylko że ta gra ma super płynną animację i pomimo, że poruszamy się po tych kafelkach, to animacja jest świetnie płynna, zresztą gra jest z tego co widzę doskonale zoptymalizowana. I na mojej średniej klasy, a nawet już w tym momencie chyba mniej niż średniej klasy sprzęcie, gra działa totalnie płynnie na moim monitorze, który ma dość wysokie odświeżanie, bo 160 ma odświeżanie i właśnie w takiej odświeżaniu, w takiej ilości klatek gra spokojnie sobie płynnie działa i to jest naprawdę zupełnie inny odbiór niż gdybyśmy mieli grę w niskiej ilości klatek i to jest zupełnie inny odbiór w sumie niż jak gramy właśnie teraz w Runescape'a chociażby, który jednak działa troszeczkę mniej płynnie, mówiąc delikatnie. Więc ta stylistyka. Ale co mogę wywnioskować też z moich wrażeń rozgrywkowych na początek, bo to są moje pierwsze wrażenia i od razu mówię, że jeżeli grał będę dłużej, a <laughs> będę raczej grał dłużej, to zrobię potem kolejne materiały takie bardziej już dogłębne, związane z jakimś moim dłuższym doświadczeniem i wnioskami. Tutaj dzielę się tym, co zrobiło na mnie wrażenie na początku. I na początku zrobił dla mnie wrażenie interfejs. Słuchajcie, dawno nie widziałem tak fenomenalnie zaprojektowanego w grze interfejsu naprawdę od lat. Od lat nie widziałem czegoś tak fantastycznego. Jest on zarazem czytelny, zarazem klimatyczny, zarazem intuicyjny i zarazem nietypowy. To jest bardzo ciekawa mieszanka. Pewne takie rozmieszczenie rzeczy jest po prostu świetne. Interfejs jest taki ustylizowany, zresztą ja jestem wielkim miłośnikiem interfejsów, które są przedłużeniem klimatu gry. Uważam, że takie interfejsy sterylne, jakie oferuje wiele nowych tytułów, psują efekt, ponieważ mamy jakąś klimatyczną grę i mamy nagle jakieś proste kafelki, które w ogóle do grafiki, do stylistyki mają się nijak. Tutaj interfejs jest taki trochę przypominający właśnie starsze gry, gdzie interfejs był ich przedłużeniem i zarazem nie jest on zbyt nachalny. Mamy z boku możliwość wysunięcia różnych tam plecaka, mapki, paska podręcznego i właśnie takie niuanse są dopracowane, jak to, że pewne przedmioty fabularne nie lądują w plecaku, tylko lądują w specjalnych slotach fabularnych w innym miejscu, nie przeszkadzając plecaku. Takie rzeczy jak butelki na potionki lądują w specjalnych slotach na takie rzeczy, nie przeszkadzają w plecaku. Wszystko jest super rozmieszczone, to jest fantastycznie zaprojektowane.
Widać, że ta gra to jest to, co ja bym chciał <laughs> sam zrobić, tworząc swoją grę, tylko zupełnie inną grę, ale nazwałem tą moją stronę internetową tego mojego projektu Cozy Space Game, czyli przytulna, przyjazna, taka komfortowa kosmiczna gra. I tutaj taki nurt, ja bym to tak określił, taki nurt w ogóle widzę, że w przyszłości powinien się rozwijać, bo on trafia zwłaszcza do starszych graczy, którzy są sensorycznie przeładowani już ilością komplikacji. Już ja widziałem przekomplikowane gry, angażowałem się w przekomplikowane gry. One są satysfakcjonujące na pewnym etapie życia, kiedy nie mamy nic innego do roboty jak grać, ale jak <laughs> mamy życie, które nas goni, praca, rodzina i tak dalej, to chcemy gry, które są dobre, które są klimatyczne, wciągające i tak dalej, ale chcemy, żeby one były takie nieobciążające nas, żeby one były takie przytulne, że one były, żeby na przykład interfejs był dobry, a nie, że walczymy z interfejsem, żeby czcionki były czytelne, a nie, że nie możemy się dopatrzeć napisów, o czym zaraz, i tak dalej, i tak dalej. Więc ta gra wyróżnia się taką przytulnością. Nie widziałem od lat tak przytulnej, przyjaznej, komfortowej w graniu gry. To jest mój po prostu taki teraz konik, wyszukiwanie takich tytułów. To jest coś, co uważam, że będzie rosło na znaczeniu, ponieważ część graczy w tym momencie ma coraz więcej lat. W ogóle gry za mojego życia się pojawiły, gry komputerowe <laughs> pojawiły się za mojego życia. W związku z tym dopiero teraz powstaje starsze pokolenie graczy. Wcześniej go nie było. Kiedyś nie było starego pokolenia graczy. Teraz zacznie ono być. I na pewnym etapie życia szukamy, moim zdaniem, takich gier, które będą przyjemne, ale nie będą po prostu wymagały od nas poświęcenia im więcej pracy niż tak naprawdę zabawy w tej grze jest, tak? Niektóre gry wymagają uczenia się po prostu zasad, ciągłego treningu i tak dalej. To jest dobre dla tych osób, które mogą sobie pozwolić na spędzanie wiele, wiele godzin cały czas grając i myśleć tylko niemalże o graniu. Natomiast jeżeli mamy inne rzeczy, to chcemy gry, które możemy włączyć z doskoku, pograć sobie, pobawić się, odprężyć się, przede wszystkim się odprężyć przy grze i potem wyłączyć i możemy wrócić, kiedy tylko chcemy i znowu się relaksująco dobrze bawić. Więc tutaj Brighter Shores jest moim taką perełką, którą wynalazłem, perełką, która powstała właśnie tak naprawdę, została teraz udostępniona w tej wczesnej wersji i uważam, że ma przed sobą przyszłość, że to będzie gra, która nie trafi być może do wszystkich, ale do takich graczy jak ja, To myślę, że spokojnie będzie ona właśnie trafiała i myślę, że będzie dostatecznie dużo graczy tego typu, którzy będą się w niej odnajdywać. I wydaje mi się, że ten abonamentowy, ale tani model będzie się sprawdzał, bo gdyby gra wymagała od nas takiego typowego, dużego abonamentu, jak inne gry MMO, takie powiedzmy mainstreamowe, to wielu ludzi by się na to nie zdecydowało, ale te 6 dolarów myślę, że to będzie taka kwota, że wiele osób będzie po prostu spokojnie w stanie za to dać i mieć po prostu tytuł, który będą się bawić. Jeśli chodzi o ten interfejs, to tak jak mówię, wszystko jest rozmieszczone fajnie, przedmioty podręczne, przedmioty fabularne, przedmioty craftingowe, wszystko jest prosto, czytelnie opakowane. Interfejs pozwala też na wysunięcie z lewej strony całego takiego bocznego segmentu, który mi przypomina boczny segment chociażby z czasów Ultima Online, gdzie tam był tak zwany paper doll, czyli ta nasza postać z przedmiotami, plecak i tak dalej. Ale możemy to schować, więc to jest takie super połączenie nowego ze starym. Nawiązuje i czerpie z tych różnych starszych rozwiązań, ale opakowuje to i robi to w taki płynny, dopracowany sposób, który jest jednak charakterystyką jednak nowych rozwiązań. Nie mamy tutaj takiego, wiecie, wrażenia, że chciano pojechać na nostalgii, w związku z tym wszystko jest toporne w cholerę, za przeproszeniem, i po prostu i twórca będzie mówił, że to jest feature, a nie bug, że gra jest po prostu toporna. No nie, ta gra nie jest toporna, ta gra jest super płynna, super komfortowa. Jedyne, co widzę w tym momencie, taki drobny bug dla mnie, to to, że gra odpalając się odpala się w okienku, trzeba zaznaczyć dopiero pełny ekran i kiedy chcemy wyłączyć grę, to u mnie Alt F4 nie działało. Pod Escape'em nie było żadnego, było wylogowanie, natomiast wylogowanie wrzuca nas na ekran startowy gry, a na ekranie startowym nie znalazłem przycisku Exit. W związku z tym musiałem na ekranie startowym wejść do opcji graficznych, wyłączyć pełny ekran, zamknąć przez X-a po prostu okienko gry. No jest to drobiazg, to nie jest, wiecie, coś, co <clears throat> należałoby jakoś się na to nakręcać i hejtować, ale wydaje mi się, że to taki wręcz śmieszna niedoróbka, którą spodziewam się, że zostanie chyba poprawiona, no bo to jest jakiś prawdopodobnie zupełnie, podejrzewam, że przeoczenie. Jeśli chodzi o inne kwestie, to też to, co mnie zaskoczyło pozytywnie, to dialogi i czcionki i dymki dialogowe. Wiecie co? To jest śmieszne, że ja w ogóle o tym mówię i że to o tym warto mówić, ale ja od lat, od lat nie widziałem tak dobrych czcionek w grze, jeśli chodzi o dialogi, tak czytelnych i zarazem pasujących wizualnie do stylu, Jak tutaj. Dymki dialogowe są krótkie, to dobrze, nie jesteśmy zasypywani dużą ilością tekstu, którego nam się po prostu nie chce przeczytać, więc ja, który od pewnego czasu zacząłem się przeklikiwać przez dialogi, które nic nie wnosiły, ja lubię rzeczy fabularne, lubię, jeżeli coś jest opowiedziane w dialogach dobrze, ale jeżeli one są takie dla samego zabicia przestrzeni i pretekstu, że jest jakiś quest, a wiele nowych gier niestety tak robi, zwłaszcza te, które no nie są powiedzmy, nie wiem, tam Baldur's Gate'em trójką czy jakimś dobrym RPG-iem, tylko są takie powiedzmy niższych lotów grami z elementami RPG, to często te dialogi są po prostu do przeklikania, bo nic nie wnoszą. Tutaj dialogi są krótkie na zasadzie pojedyncze stwierdzenia, pojedyncze zdania, które są dynamiczne, nie obciążają gracza dużą ilością czytania, ale informują o tym, co jest po prostu ważne. Super wyważenie. I właśnie wielkość dymków i wielkość czcionki, no pierwszy raz od dawna widzę dymki, które mają duże, fajne czcionki, zero problemów ze skupieniem wzroku. Wiecie, ja okularów nie noszę, ale już zauważam, <laughs> że czasami po prostu niektóre czcionki, niektóre zbyt małe czcionki są dla mnie męczące po prostu, a to nie jest dobry znak, jeżeli gramy w grę i musimy się męczyć wpatrywaniem się, bo czcionki są nieczytelne. Tutaj jest dosłownie jakby stworzone pod moje w ogóle moje potrzeby, moje optymalne wyobrażenie tego, jak to powinno wyglądać. Gram na rozdzielczości 1920 na 1080 i taki mam natywnie monitor. On potrafi wyświetlić nawet rozdzielczość 4K poprzez takie skalowanie w niektórych grach, ale w większości przypadków gram w 1920 na 1080, czyli Full HD. I tutaj na tym jest optymalnie. Nie wiem, jak na monitorach 4K to będzie wyglądało. Jedno widzę też takie znowu techniczne, ale pamiętajmy, to jest taki trochę early access, trochę taki soft launch, bo twórca sam zapowiedział, że pewne opcje są teraz niedostępne i w przeciągu 6 miesięcy zostaną dodane, takie jak PvP ma być w ogóle, jakieś tam bardziej więcej interaktywnych elementów związanych z interakcjami między graczami i tak dalej, będzie to wszystko dodawane, więc nie wszystko jest jeszcze aktywne w pełni. Natomiast z takich śmiesznych niedoróbek to kiedy w grze jesteśmy i klikniemy sobie Escape i patrzymy wtedy na ekran opcji, to czcionki są tam jakoś strasznie małe, akurat nieproporcjonalnie, jakby się coś nie skalowało. Więc to są takie różne delikatne niedoróbki. Niektórzy wyłapują w tej grze więcej bugów. Ja ze swojej strony na razie grając nie zauważyłem, ale dopiero co pograłem troszeczkę i to są absolutnie moje pierwsze wrażenia. Jeśli chodzi o system walki, to jest on taki jak w RuneScape'ie pierwszym w zasadzie, Czyli taki system, gdzie albo można też porównać do systemu walki w starszych grach typu Baldur's Gate i inne takie gry, gdzie po prostu postacie stoją naprzeciwko siebie i są losowane na podstawie statystyk rzuty niejako obrażeń w czasie rzeczywistym na przemian, to znaczy w czasie rzeczywistym to się dzieje nie w systemie turowym, ale tak naprawdę to jest w czasie rzeczywistym obliczane są tury i obliczane są rzuty naprzemienne obu postaci, to znaczy postaci gracza i NPC-a, moba przeciwnika. Jest to takie no, relatywnie pasywne, więc tutaj jest znowu coś, co będzie znajome bardziej graczom RuneScape'a i nie wszyscy to lubią, nie wszyscy czegoś takiego chcą, ale znowu dobrze się to wpisuje w ten taki relaksujący charakter gry. Ta gra nie jest zręcznościowa, ta gra nie jest nastawiona na to, żeby odpalać masę skilli i po prostu poprzez zręczność wygrywać walki. Ta gra jest bardziej jak obserwowanie klasycznego RPG-a, gdzie mamy określone staty, poprzez naszą rozgrywkę ćwiczymy te statystyki, ćwiczymy profesję, ubieramy postać, zdobywamy przedmioty i tak dalej. I kiedy dochodzi do walki, to właśnie na zasadzie takich RPG-owych rzutów kością są obliczane obrażenia i one po prostu obserwujemy, jak ta walka się tak naprawdę rozgrywa, nie musząc klikać w trakcie walki. Wybieramy broń, którą będziemy zadawać obrażenia. Znowu tutaj też nietypowe rozwiązanie, a fajne. Mamy takie trzy sloty na broń i możemy tymi slotami te sloty sobie bronią wypełnić i jak zaczynamy walkę, to wybieramy jedną z tych broni w slotach i zaczyna się walka z użyciem właśnie tej broni i z tej broni oczywiście liczone są statystyki i jest przeprowadzana te obliczenia związane z walką. Jeśli chodzi o muzykę, bardzo, bardzo relaksująca, klimatyczna, pasująca do rozgrywki, fajna, nie mam zastrzeżeń. Jeśli chodzi o projekt świata, na razie to, co widziałem, akurat dobra taka paleta kolorów jest i relaksująco, nieco pastelowo, relaksująco jest i miejscami klimatycznie. Te różne lokacje mają różne palety kolorów, różne właśnie style. Znowu mi przypomina to różnego rodzaju takie jakby zaprojektowane mapki jakby w grze planszowej, gdzie mamy po prostu pewne takie segmenty terenu, segmenty mapy o różnych takich nieco stylach. Oczywiście wszystko się ze sobą dobrze komponuje, natomiast chodzi o to, że jest też na tyle wizualnego zróżnicowania, że nie mamy poczucia monotonii, nie mamy też poczucia jakiegoś takiego, wiecie, sensorycznego przeładowania, a zarazem gra też nie jest Nie jest wyłącznie taka sprana bura, ma miejscami takie momenty, lokacje, ale jednocześnie one są kontrolowane potem przez na przykład przeciwników, czy jakieś tam elementy czarów, czy coś innego. Słowem, wszystko dla mnie optymalnie wyważone, nie mam zastrzeżeń. Widzę tylko, że modele postaci, których twarze są w kartach postaci czasami pokazywane, tam w tych kartach postaci i w tych takich ramkach, gdzie na przykład przy walce u góry mamy też twarze postaci, one tam z jakiegoś powodu są jakby, nie wiem, źle przeskalowane, jakby były troszeczkę rozmyte z powodu tego, że z mniejszej rozdzielczości do zbyt dużej w stosunku do tego, jakie, nie wiem, jest okienko. Jest to dziwny błąd, bo przecież możemy tą postać też relatywnie dużo przyzumować, więc ta postać jest wykonana w raczej odpowiedniej wielkości. Mam też zastrzeżenie lekkie do kreatora postaci, który nie pozwala dostatecznie nam się przyjrzeć postaci, kiedy wybieramy jej różne stroje, różne elementy fryzur i tak dalej, bo nie pozwala ten kreator na obracanie postaci, więc na przykład jak wybieramy fryzurę, to nie ma takiego dobrego przyjrzenia się. Uważam, że to jest minus. Jeżeli też wybieramy różne elementy stroju i warianty, nie wiem, twarzy i tak dalej, nie są one ponumerowane, więc jak się przeklikujemy pomiędzy nimi, to tylko tyle, co widzimy wizualnie, że jest różnica, ale nie wiemy, czy przed nami tych wariantów jest 10 czy 100. I przeklikując się, jak nam się któryś spodobał, to tylko z pamięci jesteśmy w stanie wrócić mniej więcej, który to był, bo nie możemy sobie po numerku wrócić. Uważam, że ten motyw z numerowaniem takich rzeczy jest po prostu wygodniejszy, bardziej łatwiej jest potem nam odtworzyć taką postać wizualnie, jak chcielibyśmy sobie zrobić, chociaż oczywiście te postacie też są na mapie na tyle, powiedzmy, nieduże, że na przykład, nie wiem, tam koloru oczu czy rysów twarzy, to tam i tak nie będziemy prawdopodobnie przez 99% czasu wcale widzieli. Na razie podsumowując, uważam, że Brighter Shores jest dobrym początkiem, jeśli chodzi o premierę i taki soft launch tego tytułu. Uważam, że jest zaskakująco to gra dopracowana, która widać, że ma dużo miłości, dużo dbałości o szczegóły ze strony twórcy i właśnie takie elementy związane z komfortem rozgrywki, z interfejsem są naprawdę, naprawdę dobre, naprawdę przyjemne. I jeżeli komuś przypadnie do gustu akurat ta stylistyka z tymi kafelkami w grze, z tymi polami w grze, kolorystyka i tak dalej, to pod względem rozgrywki też się raczej nie rozczaruje, jeżeli lubi takie gry, które są takie spokojniejsze, komfortowe, ale zarazem pozwalają na Duży rozwój postaci, różnych profesji i tak dalej, wykonywanie przy okazji jakichś tam questów, ale właśnie takie trochę w kierunku runescape'owym czy nawet starej Ultimy. Ja ze swojej strony będę nadal w ten tytuł grał i prawdopodobnie zrobię za jakiś czas jakiś nowy, większy i dokładniejszy materiał. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego grania, łapka w górę pod filmem, jakiś miły komentarz dla statystyk, to się naprawdę przyda dla rozwoju tego kanału hobbystycznego i skromnego, ale zarazem prowadzonego przeze mnie już od ilu kilkunastu lat co najmniej. Więc zapraszam serdecznie do oglądania dalej i napiszcie mi, jakie są Wasze wrażenia. Jeżeli Wam się gra spodobała, dajcie znać. Cieszę się, że mogłem Wam podsunąć jakiś interesujący kąsek. Do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, cześć.